Witamy w mroźni.
Tak.
Troszeczkę dzisiaj zimno, mroźno,
Syberia. Nie no, minus 5.
ale mamy właśnie cicho, spokojnie, słoneczko świeci, dlatego bezwietrznie testujemy z Maciejem pirotechnikę.
Bezwietrznie, zaraz będzie ciemno, więc no. Coś takiego. Petardy, które, nie wiem, podlegają już małej legendzie, bo zaraz ich nie będzie. Aktualna cena tych petard plus 40 zł. Za pakę 40-45, zależy gdzie. U handlarza trochę więcej, wiadomo. Przed opisaniem tych petard chciałem was zaprosić na stronę Forum Fajerwerki. Na samej stronie możecie poznać wielu fajnych ludzi, uzupełnić swoje braki na temat pirotechniki, nie wiem, i może tak,
Podyskutować, popisać z ludźmi, którzy się na tym znają, wymienić opinię, tak.
wrzucić swój staw sylwestrowy. Jeszcze jedno, trzymaj.
Co?
Dostaliśmy od pana Piotra jeszcze, no, od Forum Fajerwerki nasze pirotechniczne Seicento i mamy tutaj Dumbuma zapach, więc pachnie fajnie, polecam.
Szybę pokaż. Zamykaj mi drzwi, nie miał to wieczy, że zapach mi ucieka.
A, no też zapomniałem, dobra.
No. Się będzie chwalił, aby to dla ciebie było. Dla mnie to jedzenie dla ciebie.
Aha, zapomniałem.
No. A no widzisz. Mi to było ostatni raz.
<laughs> No.
No.
Dobra, mamy tutaj 12 sztuk w opakowaniu, coś takiego. Na sztukę 4,5 grama, na paczkę 54 gramy, certyfikat CE. Co jeszcze? Partia druga, bo są dwie partie, pierwsza i druga. Druga teoretycznie jest, nie wiem, czy słabsza, czy mocniejsza, delikatnie nie wiem.
Musielibyśmy zrobić porównanie.
Ja już się pogubiłem. Kategoria P1, czyli emiter dźwięku, producent Tropic. No. I jeszcze tutaj mamy piktogram, materiał wybuchowy. O.
Bardzo fajne petardy.
Coś takiego. Przed wybuchem mamy piękną, intensywną flarę. Czerwoną chyba, no.
Proszę.
Więc zobaczymy.
Zapraszamy do oglądania. No i synuś, bo wyrwiesz, wyrwałby zaraz ląd, urwałby wszystko.
I o. To co?
Nie wiem.
Zimno.
Zimno, mnie też zimno i co? I przyjeżdżam z sobą.
A no. Fakt. O. Mamy tutaj 4,5 grama. 2018?
Już ci mówię, synku.
Nie wiem, chyba 18. Wypuszczono, ja do góry nogami trzymasz.
Gdzie masz?
Nie ma roku produkcji chyba, ale lipa. O, no. Dobra, mniejsza.
18, tak.
Chyba 18. Stawiamy petardę na płaskim, niepalnym podłożu. Odpalamy na wyciągniętej ręce, oczywiście kładąc petardę na ziemi i uciekamy przynajmniej 10-15 metrów. Także odpalam.
Także odpalaj, synuś. Oddaliłeś się już na daną odległość, tak. Postawił. Odpala. I ucieka. I zaraz będzie boom.
Długi ląd.
Piękna flara.
Głośne. I mocne.
Głośne.
No.
Głośne i mocne petardy.
Dobra.
Mamy ładne zadymienie.
No.
Mamy ładne zadymienie.
Coś takiego. Jak jest normalna pogoda, no w sensie nie aura zimowa, tylko jakby taka wiosenna, jesienna, letnia, to znowu inaczej ten dźwięk się roznosi.
Mamy garnek od naszego widza.
Bo jakby, no tak, dokładnie, garnek od widza. Bo jakby śnieg tłumi ten jakby dźwięk, całą tą akustykę.
Tak, synku, masz rację, no ale jeszcze zapalniczkę wziąłeś jedną dzisiaj.
Tak. Tak! <laughs> A ty mi oddawałeś.
Cwaniak.
No.
I uciekam.
Waga garnka? 80?
Zaraz zobaczymy. O, pięknie się zagotowało. Czyżby? Patrzcie, jak pięknie.
Ui.
Co z naszym garnkiem? Wytrzymał.
Wytrzymał.
Wytrzymał nam garnuszek.
Fuh.
Ale coś czuję, że szczela.
80 ile?
0,83
0,83. No.
grama. Już
Czemu się coś stało? No.
wypukłość jest.
Tylko.
Dobra, no i tu widzisz, zobacz, przy uszach, widzisz? Szczela. Tu gdzie są uszy, gdzie znitowanie.
Mhm.
To jest moc, moi drodzy. Nie oszukujmy się, może jednym do garnka rzucimy?
Czemu do garnka?
No czemu nie? Zobaczymy, jakie będzie echo. Synku, gdzie ty idziesz?
Ale gałęzi. No gdzie idę?
Gdzie uciekasz?
Na bezpieczną odległość.
Do garnuszka wrzucimy.
<laughs>
Ugotujemy zupę. Parek pięknie. Widziałeś, co poszło?
Tak, tylko nie złapałem, bo jakby to się wymieszało z niebem. Bo jest niebieskie.
Jeszcze jedno?
Nie, nie, i tak ci tego nie złapię. To jest niemożliwe.
Jak to poszło? Pięknie. Garnek się gotuje. Ty, on się zrobił jajowaty.
<laughs>
Teraz po tym wyszczale. Zobacz.
Mhm.
Hajko. Co na śnieg?
Tak.
Gdzie mamy tu więcej śniegu? Z tej strony może być tutaj. Troszeczkę więcej śniegu.
Lecimy w śnieg, zobaczymy, czy on zapali. Na plus jest to, że ma długi ląd, tak?
Tak.
Mamy czas zawsze na...
Ucieczkę.
Chciałem śnieg, poleciało po śniegu. Flara
Ło.
i wreszcie.
Walło.
Pustoszenie.
No. Coś takiego. Tam jest większa dziura, jakby głębsza. Tutaj, o.
No wyrwało, ładnie wyrwało. No, chcesz zaraz trawę? Na tą kępę?
Tam, gdzie byliśmy ostatnio.
Okej.
I będzie na tyle, bo odcinek będzie za długi. No.
Już kończymy. To tam.
Reszta sobie wykorzystamy w jakimś sylwestrowym strzelaniu. Albo luźne strzelanie przed Sylwestrem jeszcze będzie coś takiego. Także no. Tutaj mamy o taką przestrzeń wielką. No i dobra.
Tu mamy jeżynę, mój drogi przyjaciel.
Nie, trzymam dwoma, bo ten drygnę.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj dwoma.
<laughs>
Nie wypuść aparatu z dłoni. Piękna flara.
Ło.
Zaczęła nam się trawa palić, bo sucha. I zgasiliśmy płomień. Zgasiliśmy płomień, uważaj na jeżynę.
Tak.
Widzicie, zobaczcie, moi drodzy. Pustoszenie mega. Mega duży otwór.
No.
Wygoliło trawę. Uważaj na jeżynę, bo widzisz, tu masz jeżynę, żebyś się nie popłuskł.
No.
No.
Duża dziura.
Czyli wniosek taki, że to już nie jest zabawa. To już nie jest zabawka, moi drodzy, to może zrobić naprawdę krzywdę.
Krzywda.
Nie trzymajmy tego w dłoni nigdy, tego takiego produktu, bo to już mówię, jest 4,5 grama, czyli jest moc.
Jest moc.
Sami ocencie, czy warto zakupić. No ja gdzieś jeszcze spotkam, będę kupował, bo to naprawdę jest kultowa petarda.
Jak jest jakiś, no jak znajdę w tanich fajerwerkach te petardy, no to dam po prostu link poniżej. Link do zakupu.
To by byłoby na tyle chyba, moi drodzy.
Dokładnie.
Wbijajcie na stronę forum Fajerwerki.
Forum fajerwerki.
Dziękujemy.
Co, łapki ci zmarzły?
No zmarzły, synku, mam na minusie.
A co ja mam powiedzieć, jak trzymam aparat? No, jeszcze kilogramowy.
No widzisz, tatuś jest stary już, a ty jesteś młody, więc mnie w twoim wieku nic nie marzło.
No. Nie. Ale mamy dobry jakby ten wzór, noście czapki. Właśnie takie jak my mamy.
Tak, tak, tak.
No.
Noście, żeby łóżki nie marzły.
Tak, żebyście się nie przeziębili.
I rękawiczki na przyszłe nagrywki biorę, bo troszkę grabki zmarzły.
Dobra.
To byłoby na tyle. Kochamy Was. Bądźcie ostrożni przy odpalaniu pirotechniki. Żeby...
Komentujcie, subskrybujcie i bądźcie z nami dalej.
Tak. I bądźcie z nami.
Elo!